Historyjko, od dawna chcę cię o coś zapytać. Powiedz proszę, jaki był najszczęśliwszy dzień w twoim życiu?
W moim życiu było wiele szczęśliwych dni, ale są dwie ważne daty, które zmieniły moje życie. Pierwszą z nich był dzień moich urodzin, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Drugą ważną datą był dzień czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Datę twoich urodzin świetnie pamiętam, bo tego dnia Polska odzyskała niepodległość, ale co wydarzyło się czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku?
Tego dnia odbyło się w Polsce bardzo ważne głosowanie i Polacy wybrali wolność.
To znaczy, że wcześniej tej wolności nie mieli i musieli o nią walczyć?
To prawie rzecz niebywała w naszej historii, ponieważ Polacy wywalczyli wolność bez użycia broni, w sposób pokojowy, dając przykład innym krajom, które podobnie jak Polska tej wolności nie miały.
Historyjko, a kto nam tę wolność zabrał?
Po zakończeniu drugiej wojny światowej Polska musiała oddać ją potężnemu sąsiadowi na wschodzie. Teraz graniczymy na wschodzie z Rosją, Litwą, Białorusią i Ukrainą. Wtedy istniało tam jedno wielkie państwo – Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich.
Czy ten potężny sąsiad zabrał wolność również innym krajom?
Gdy skończyła się wojna, Europa została podzielona tak zwaną żelazną kurtyną. To nie była prawdziwa kurtyna z żelaza, tylko taka niewidzialna, ale mimo to nie można się było przez nią przedostać bez pozwolenia. Po jednej stronie znalazła się Polska i inne kraje, na które decydujący wpływ miał Związek Radziecki, a po drugiej stronie kraje, w których panowała wolność.
Czy jeśli ktoś chciał się przedostać z jednej strony na drugą bez pytania Związku Radzieckiego, to miał na to jakąś szansę?
Oczywiście zdarzały się takie przypadki, ale wymagało to dużej odwagi.
A czy Polacy musieli mówić po rosyjsku, jak wtedy, kiedy część Polski znajdowała się pod zaborem rosyjskim i słuchać się we wszystkim naszego sąsiada?
Polacy mówili i uczyli się po polsku, ale nauka języka rosyjskiego była w szkole obowiązkowa. Wszystkie ważne decyzje dotyczące naszego życia były podejmowane przez jedną partię w porozumieniu ze Związkiem Radzieckim. Ponadto do Polski przyjechało wielu żołnierzy Armii Radzieckiej, którzy pilnowali, żeby Polacy byli posłuszni swojemu potężnemu sąsiadowi.
Ja zazwyczaj słucham mojej mamy, a nie naszej sąsiadki, którą zresztą bardzo lubię. Czy to możliwe, żeby jedna partia decydowała o wszystkim?
W dzisiejszych czasach o najważniejszych sprawach decyduje w naszym imieniu parlament. Zasiadają w nim ludzie z różnych partii politycznych, których wybieramy wszyscy. Ja, twoja mama, tata, twoja sąsiadka. I nikt nas nie zmusza do tego, że kogoś mamy wybierać, a kogoś innego nie. Ty też będziesz mógł kiedyś tak wybierać, a może nawet będziesz chciał kandydować. To, że mamy wolny wybór i możemy wspólnie zmieniać świat, w którym żyjemy, nazywa się demokracją. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, a więc przez ponad czterdzieści lat, w Polsce nie było demokracji. Rządzili wtedy komuniści, co oznacza, że członkowie jednej partii decydowali o najważniejszych sprawach dotyczących wszystkich obywateli.
Kiedyś z babcią odwiedziliśmy salon samochodowy Ferrari przy Nowym Świecie w Warszawie. I babcia powiedziała mi, że w czasach jej młodości w tym właśnie budynku znajdowała się siedziba tej najważniejszej partii. Czy to prawda?
Zgadza się. W budynku należącym dziś do Centrum Bankowo-Finansowego mieściła się kiedyś siedziba władz Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. I tu właśnie podejmowano wszystkie najważniejsze dla państwa decyzje.
Budynek jest duży, pewnie ta partia była bardzo duża i sprawna i dlatego wszyscy na nią głosowali, tak?
To rzeczywiście okazały budynek. Podobnie jak Pałac Kultury i Nauki jest jedną z najbardziej znanych warszawskich budowli tego okresu. A czy wszyscy głosowali na tę jedną partię? <laughs> No cóż, wybory wyglądały zupełnie inaczej niż dziś. Najpierw zadam ci pytanie. Gdybyś wrzucił do urny wyborczej niewypełnioną kartę do głosowania, to jak myślisz? Czy twój głos byłby ważny?
Kiedy moja babcia idzie na głosowanie, zawsze długo się zastanawia, bo kandydatów jest tylu, że trudno jej się zdecydować. Kiedy się namyśli, to przy nazwisku kandydata, którego chce wybrać, stawia krzyżyk. Gdyby nikogo nie zaznaczyła, jej głos byłby nieważny.
Widzisz, a w czasach, kiedy nie było wolności, istniała tylko jedna lista kandydatów. Twoja babcia na pewno pamięta, że nawet jeśli stawiała krzyżyk obok nazwiska swojego kandydata, nic to nie znaczyło i nic od niej nie zależało.
Mimo że teoretycznie kandydatów było więcej niż miejsc, to i tak władza z góry decydowała o tym, kto się znajdzie w parlamencie.
Z pewnością ta partia dużo swoim wyborcom obiecywała.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej cały kraj był zniszczony, a ludzie bardzo biedni. Wiele osób, którym przed wojną źle się żyło, poparło tę partię, bo obiecała mieszkańcom wsi, których było w Polsce najwięcej, ziemię. Innym oferowała pracę w mieście. Część mieszkańców wsi znalazła zatrudnienie w dużych gospodarstwach rolnych, tak zwanych P G R-ach. Te gospodarstwa nie należały do nich, tylko do państwa. W miastach zbudowano fabryki, które dawały pracę, mieszkania i opiekę tym, którzy ze wsi postanowili przenieść się do miasta. Ci, którzy wcześniej nie mieli szansy na naukę, mogli zacząć się uczyć.
I tym ludziom zaczęło się odtąd lepiej powodzić?
Tak o tej zmianie napisał w swoim pamiętniku jeden z pracowników P G R-u.
Żona moja nigdzie nie pracuje, gdyż ma dość pracy w domu przy praniu, gotowaniu i sprzątaniu. Brakuje nam jeszcze pralki elektrycznej, ale jak będzie wspólna w P G R-ze, to nie będzie tak źle, bo teraz z tym praniem to żona ma urwanie głowy. Często z żoną rozmawiamy na te wszystkie tematy, najwięcej jednak interesuje nas sytuacja międzynarodowa i w kraju. Porównujemy obecny ustrój z ustrojem przedwojennym, gdyż jeszcze go pamiętamy i jesteśmy szczęśliwi, że żyjemy w ustroju socjalistycznym. Przecież gdyby nie zmiana ustroju, bylibyśmy najwyżej ja parobkiem, a żona dziewką u jakiegoś gospodarza. A dziś żyjemy szczęśliwie i uczciwie, jak ludzie. To znaczy, że ludzie pracowali przede wszystkim w fabrykach i gospodarstwach, które należały do państwa? I że nie było jak dziś możliwości, że na przykład ktoś sobie wymyśla firmę, która robi klocki, ma pieniądze, zakłada taką firmę i zostaje jej szefem?
Gospodarka była centralnie planowana, co znaczy, że o tym, co zostanie wyprodukowane oraz w jakich ilościach, decydowało państwo. Państwo wypłacało też pensje i decydowało o tym, ile kto zarabia.
Ojej, to pewnie wszyscy musieli dostawać dużo, dużo pieniędzy.
O, nie do końca tak było. Potrzeby ludzi okazywały się większe niż to, co produkowało państwo, co prowadziło często do różnych kłopotów. W latach siedemdziesiątych na półkach sklepowych zaczęło powoli brakować najzwyklejszych produktów. Tak o tych trudnościach pisała w swoim dzienniku jedna z mieszkanek Warszawy, pani Wanda Gojawiczyńska-Nadzinowa.
Wczoraj przebrnęłam całe miasto do placu Zbawiciela w poszukiwaniu jedzenia. Nic nie znalazłam. Nawet w sklepie rybnym. Pustki. Warszawa, siódmego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok. W sklepach o godzinie osiemnastej dziewiętnastej nie było absolutnie nic. W Sezamie ekspedientki mówiły, że nie miały wcale dostawy mięsa i wędlin, nie było nawet drobiu, nie było chleba. Ludzie mówili głośno, no cóż, będzie można wołać w pochodzie chleba, chleba! Musi być bardzo ciężko, skoro nie znaleźli tej żywności nawet na pierwszego maja. Warszawa, trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku.
A czy partia próbowała temu jakoś zaradzić?
Rząd postanowił podnieść ceny. Ludziom to się nie spodobało i w całej Polsce w zakładach pracy wybuchły strajki i demonstracje przeciwko podwyżkom cen. Największe w Radomiu i Ursusie w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Na skutek tych protestów władze odwołały podwyżki, ale robotnicy, którzy ośmielili się protestować, byli masowo zwalniani z pracy, a niektórych nawet zamknięto w więzieniu.
Czy nikt im nie pomógł?
Z pomocą dla robotników i ich rodzin pośpieszył utworzony wtedy Komitet Obrony Robotników. Bardzo to się nie spodobało rządzącym i wkrótce rozpoczęły się aresztowania członków i współpracowników KOR-u. Ale ponieważ ludzie w kraju zaczęli protestować, władze zwolniły z więzienia aresztowanych robotników i członków KOR-u.
A w sklepach nadal brakowało wielu rzeczy.
Tak, sklepy pustoszały coraz bardziej. Państwo pozwalało kupować tylko pewną ilość rzeczy, a nie tyle, ile chcesz. Każdego miesiąca obywatele otrzymywali w swoich zakładach pracy specjalne kartki, za które mogli kupić określoną ilość rzeczy potrzebnych do życia. Pierwszym towarem, który zaczęto sprzedawać na kartki, był cukier. Tak w swoim dzienniku opisała to pani Krystyna Libiszowska-Dobrska. Ustawiają się tasiemcowe kolejki po cukier. Jednorazowo można kupić tylko jeden kilogram. Całe szczęście, że ja <laughs> mało go używam, herbatę pijam gorzką. Od poniedziałku rząd wprowadza bony towarowe na cukier wobec rozwijającej się spekulacji. No tego nie było jeszcze w Polsce. Warszawa, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok.
A co to jest spekulacja?
Ponieważ towarów było ciągle za mało, zaczął rozwijać się nielegalny rynek, gdzie można było kupić wszystko, ale po wyższych cenach. Większość Polaków nie tyle spekulowała, aby się wzbogacić, ale przede wszystkim odsprzedawała bądź wymieniała towary, by zdobyć te rzeczy, których po prostu brakowało w sklepach.
Babcia opowiadała mi, że istniały specjalne sklepy o nazwie Pewex, w których niczego nie brakowało i gdzie można było kupić prawdziwe cuda.
Sklepy te niewiele różniły się od dzisiejszych supermarketów i można w nich było kupić produkty z zagranicy, które były niedostępne w normalnej sprzedaży, jak klocki Lego, lalki Barbie, dżinsy, adidasy, kawę, czekoladę, a nawet banany.
I każdy mógł sobie coś kupić w takim sklepie?
Można w nich było kupować, jeśli miało się zagraniczne pieniądze lub bony towarowe.
A w jaki sposób można je było uzyskać?
Bony towarowe i waluty mieli ci, którzy pracowali za granicą lub otrzymywali przekazy zagraniczne od rodziny mieszkającej za żelazną kurtyną, na przykład we Francji. Dolary można było również kupić, ale handel nimi był nielegalny.
Babcia opowiadała mi, że przed tymi sklepami stali podejrzani panowie, którzy zaczepiali ją, szepcząc cięć many.
Osoby, które handlowały nielegalnie walutami i bonami, nazywano cinkciarzami. To określenie pochodzi z angielskiego change money, wymawianego przez cinkciarzy jako cięć many.